Siemaneczko, widzę, jest z tej strony OLIX i w dzisiejszym odcinku będziemy otwierać Lucky Bloki festiwalowe od najgorszego do najlepszego. Nie zmieściłem wszystkich mutacji, bo to jest, widzowie, no tutaj macie administratora, więc widzowie, przechodzimy, widzowie, do otwierania Lucky Bloków. To jest najpierw zwykły, widzowie, Lucky Block. Ciekawe, co, widzowie, wypadnie. No, na, na razie Christmas Mat. Ciekawe, co w drugim wypadnie. Uuu, Santa. Hotspot. Już, widzowie, się lepiej zapowiada. Dobra. No tutaj widzę Pandanini Frosini, to jest Brainrot God, więc jakiś sobiako. Sobiacko. To jest Triplito Traleritos, dobra. Teraz przechodzimy do następnych. Tu, widzowie, właśnie się kończą najgorsze. No tutaj dwa razy Triplito to są najgorsze. A teraz przechodzimy, widzę, do diamentów. Nie mogę, widzowie, goldów, bo jestem na PlayStation i nie mogę, widzowie, goldów włączyć, bo nadam teraz pokażę. To jest administrator i nie mogę, widzowie, golda tutaj dać, patrzcie. Dlatego musiałem diamenta. Tutaj wy- wyleciał diamentowy yy, Panacini Frostini. A następnego otwieramy. Uuu, Jiminino. dwadzieścia jeden milionów z efektami pewnie, znaczy z innymi będzie dawać więcej o wiele. To, to widzę w ogóle, ile na tego Brainrota jest szans. O, tu Pakramat. I widzę, na tego Brainrota jest szansa dwa i pół procent. A w ogóle taka ciekawostka, widzowie. Y, Bo ten Brainrot, y, ten, który ma zero, y, ten tutaj dwa i pół, on daje więcej niż los, y, sik- y, los dwadzieścia pięć. Y, Nie wiem dlaczego. A tutaj pan doczyni Frosting i kończymy ten piętro. Y, Co tu wypadnie? Uuu, znowu ten sam, dobra. Teraz, widzowie, lecimy po Bludroty. Otwieramy pierwszego, to będzie lepsze już. Będą już lepsze Brainroty. Uuu. A milion siedemset to jeszcze słab, już słabo. Jeszcze słabo. Uuu, Santa pięć dwieście. Dobra, widzę, tu Brainroty lecą. Powyżej milion na razie. I tutaj też Santa, dobra. Teraz widzę, przechodzimy do Candy otwierania. Ciekawe, widzę, co tu wypadnie w Candy. O, o, to samo. Triple Traleritos trzy pięćset. To daje milion siedemset, więc bardzo duży ten. No, Panda czy nie Frosty milion sto. Dobra, widzę, ostatnio za chwilę wam coś powiem. Widzę w ogóle, y, jak wam się podoba wasza najlepsza mutacja. Yy, piszcie, widzę, w komentarzach od zwykłej, yy, znaczy jaka jest najlepsza, po prostu piszcie, widzowie, y, w komentarzach od jeden do, czekajcie, widzowie, ile, zobaczę, ile ich, ich jest tych mutacji. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jest dziewięć tych mutacji, widzowie. Napiszcie dla was, jaka jest najlepsza mutacja od jeden do dziewięciu, widzowie, najlepsze mutacje. A teraz, widzowie, przechodzimy do odcinka znowu.
Teraz otwieramy znowu candy jeszcze, bo jeszcze dwa candy zostało. Dobra. No to słabo, bo tylko pandaczyni Frostini. Ale co tu wyleci? To wyleci, widzowie, no znowu ten sam. Teraz widzę, przejdziemy do lepszych, bo to jest Galaxy i lawa. I tęcza. No widzę, już nie miałem miejsca, nie chciałem się znowu usuwać, bo już ten i radioaktywny ink jak nie będzie. Więc teraz widzę, przechodzimy do otwierania Galaksji. Galaksji było też dawno i tam na dole też było dawno. A widzę, w ogóle chcę wam coś powiedzieć, bo to bardzo dawno widzę, te mutacje były, a fajne są. Widzę w ogóle, te mutacje w ogóle sami robi, że od najgo-, od ta, wtedy, kiedy była stara, to była najgorsza. No te triplo trollerito sześćset. Dobra, teraz otwieramy to. Teraz będzie lawa znowu jeszcze. No to będą słabsze już. O tutaj pakramacik. Dobra, dwa naraz widzowie otwieramy. No i tutaj widzowie triplo, triplo, pięć dwieście. No to to. No i teraz widzowie wchodzimy do najlepszych lucky bloków widzowie. Bo to są tęczowe lucky bloki. Ciekawe, co tu wyleci. Wow, wow, wow. dwa dziewięćset tylko. Ale to widzę jest najlepsza mutacja. Zawsze będzie, nigdy, że nigdy nie będzie gorszej mutacji. O nie, pakramat widzowie, jakie to są gorsze te. Uuu, dwadzieścia sześć milionów widzowie. Widzowie, ja sobie pozwolę, widzowie, wezmę taki młotek. Yy... Wezmę sobie taki widzowie młotek i teraz widzowie otwierzy, yy, otworzymy widzowie całą bazę Rainbow. O. Dobrze. Dobra, i teraz widzowie ten młotek biorę do siebie. Jak ktoś widzowie, widzowie by nie wiedział, to po prostu te brainroty usuwa. I znowu widzowie sobie weźmiemy same rainbowy, widzowie, otworzymy bazę. Ciekawe, jak będzie to wyglądało. Jak coś widzę, w ogóle chcę linka do, ser do serwera, jak, jak to się gra nazywa, to po prostu wam podam. I teraz widzowie, wszystko, wszystko teraz widzowie. Teraz widzowie pójdziemy otworzyć jeszcze raz widzowie. Widzę, teraz otworzymy widzowie wszystkie. Od najgorszych widzowie. Znaczy no, teraz otworzymy widzowie same mutacje Rainbow. Tylko zrobimy widzowie to tak. Zejdę na razie na dół, bo chcę widzowie zobaczyć, bo na pierwszym piętrze na pewno będzie tak, że zwykłe, potem co, co robimy tam z kilkoma mutacjami. Dobra. Teraz widzę, przechodzimy na drugie piętro widzowie. I tu widzowie już damy. Na drugim piętrze widzowie damy widzowie już z mutacjami. Yy, nie to. To jest zawsze ma być. Zawsze ma być rainbow. I teraz widzowie damy cechy. Damy tam kilka jakichś cech.
Tutaj widzę, takie będą brainroty. Z takimi, ale to tutaj zrobimy tylko tyle. A teraz widzowie naj-, z najlepszymi to będzie na razie zrobimy tak, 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 tak. I zrobimy jeszcze to i to będą najlepsze. Po prostu mutacje nie chcę widzowie wszystkimi spamić, bo po prostu Shark i Fin tutaj nie może być. Shark. I jeszcze co to było? Shark Fin Rip. Trzeba widzowie jeszcze wszystko raz usunąć, Jezus. Eee, dobra, to damy tak, tak. Train Shark. Ale Shark tu nie ma. A nie jest Shark, dobra. Ja nie chcę tego, żeby... No widzowie, ja nie wiem, jakim cudem to nie działa. Jest napisane, że znowu jest Shark. Ja nie wiem, widzowie, o co chodzi. Może trzeba wet usunąć. Yy. Train Shark. No nie, nie ma Shark Traina. Dobra, widzę, po prostu zrobimy takie najlepsze. No i dalej jest napisane, że Train Shark jest. Ja nie wiem, widzowie, o co tu chodzi, bo Train Sharka chyba nie ma. Ja nawet go nie chcę. I chyba widzowie, no ostatnio to chyba zrobimy po prostu z kilkoma efektami. To, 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 dobra, to po prostu zrobimy to, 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 to nie, to nie, to nie, to tak. Może bez tego. Dobra, i teraz powinno zadziałać. Train Shark, widzowie. Czy to już widzowie mają mutację, no ale widzowie. A nie, widzowie, dlaczego to się nie respi? To trzeba mutację tam. You cannot have more of the same trained shark. Przecież nie chcę train sharka.
Aha, bo ja kilka razy tego szarka tutaj dałem. Muszę go usunąć. Co? Ja kilka widzę razy, nie wiem dlaczego, ale dałem po prostu szarka. I nie da się, widzę, teraz tego usunąć. A dobra, da się wyczyścić wszystko po prostu dać. A może widzę się jednak nie da wyczyścić wszystko dać? Dobra, widzę, to zrobimy tak, że po prostu damy przywołaj. No bo się nie da zrobić tego. Dałem po prostu festiwal. To jest ten. I mutację trzeba teraz dać. To będzie na pewno ten co. I damy tutaj trochę mutacji. Dobra, takie starczą. Tyle widzę, ile respię tam, to tam tyle będzie też. Dobra. I to będą widzę najmocniejsze już.
Lucky block.
No bo już widzę, będziecie wiedzieć, jakie to będą lucky bloki.
Lucky block.
Ale to po prostu mają być takie.
Lucky block.
A widzę, nie da się, bo ja widziałem taki short, że się da. Jak już widzowie, jak kupię te lucky bloki, to po prostu przechodzimy widzowie do po prostu do otwierania widzowie tych lucky bloków.
Lucky block. Lucky block. Lucky block. Lucky block. Lucky block.
Ciekawe, kiedy będzie koniec. Tu nawet jeszcze nie ma następnego. Co ty gadasz? Aha, widzowie, bo ja całą bazę widzowie wyczyściłem.
Lucky block. Lucky block.
Dobra, widzowie, nie pytajcie się mnie po prostu, co ja zrobiłem. Całe dolne po prostu tylko otworzyłem. Bo ja widzę je po prostu jestem jakiś, nie wiem, co ja zrobiłem. Bo ja całą widzę bazę nie zauważyłem, że ja całą bazę widzowie wyczyściłem. Co tu widzę wy-, wypadło? Yy, dziewięć trzysta. Ten nie wiem, ile da, ile może dawać. dwadzieścia siedem osiemset to też. Santa Hotspot to też będzie dużo dawać. Billiard czterysta daje osiemdziesiąt dwa osiemset, dziewięć trzysta. I teraz przy-, jeszcze tutaj, no ja widzę być cała baza i miała być ten. A ja... Ile to daje? Yy, to widzowie daje nie. Dobra, przejdziemy widzę do otwierania tych lucky bloków, to już są takie strasznie dobre.
Uuu, czterysta czterdzieści sześć, najlepszy, który mi wypadł, widzowie. No i widzowie, to tyle, widzowie, z otwierania tych lucky bloków miało być inaczej, ale widzowie. Tylko widzowie, prze-, tylko przejdziemy, widzowie, do usuwania. No i widzowie nie przeszkadzało tutaj w tej bazie. No i widzowie po prostu. Żeby widzowie mi nie przeszkadzało w tej bazie. I co, widzowie, to po prostu było otwieranie lucky bloków i